Jeszcze przed obejrzeniem tego materiału chciałem was poinformować, że dzisiaj o godzinie piętnastej wlatuje live ośmiogodzinny z przedłużaniem. Mam nadzieję, że chociaż wpadniecie, zostawicie łapeczkę w górę. Live będzie ośmiogodzinny z okazji czterech tysięcy subskrypcji. No i bez przedłużania zapraszam do oglądania. No i siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a mianowicie w pierwszym odcinku na moim kanale z G T A pięć. To jest pierwszy odcinek z serii G T A pięć Prawdziwe Życie. W tym odcinku sobie zrobimy jakąś misję. Ten odcinek nie będzie jakiś długi, trochę sobie porozmawiamy. Jeżeli jesteście nowi, zostawcie łapeczkę w górę i robimy taki układ. Jedna łapka w górę to jest sto dolarów dla Franklina. Teraz mam na koncie no trzy tysiące. No i no to lecimy sobie tu do Michaela, zrobimy tą sobie misję.
I'm paying that prick a hundred and fifty bucks an hour to fuck my wife in my own bed?
Okej. Okay.
Hey, you! Stop it!
Teraz
What's up, man?
Get out of my way.
nam się...
Michael, calm down.
What the fuck is going on?
Nothing happened. It was a mis...
Dobra, pomijamy to. A i mamy gonić. Aha, zamieniłem się w Michaela. Mamy gonić. Mamy kogoś gonić, okej.
You okay, homie? What happened?
Guy bounced my wife is what happened.
Dobra, teraz nie będę się stosował do przepisów, bo jak mamy
Which guy?
The guy I'm paying to teach her tennis.
kogoś gonić, to no wiecie, o co mam.
Tennis coach? Oh, that's fucked up, man.
Możecie napisać, jaki chcecie kolejny odcinek z G T A pięć.
You rich dudes, homie. You know, back in the hood, man, we gotta watch out for the mailman, dog.
O Jezus, gdzie ja pojechałem. A w sumie złapę go tu.
Yeah, I'm a cuckold, a snob, and a fucking cliche.
Patrz. Patrzcie widzowie, dwieście I Q. A to nie jest jednak dwieście I Q, jednak zero. Dobra, nieważne. Dobra. Oj, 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 chyba go zgubimy.
I thought you wanted to get this motherfucker. Fuck, man, I think we lost his ass.
Dobra. To będziemy musieli teraz pojechać chyba do...
He lives somewhere up in the canyon. We'll find him.
właśnie, do jakiegoś kanionu. Mamy osiemset metrów do niego. Yy, no i właśnie mam taką dla was informację. Dzisiaj o piętnastej będzie się streaming, będziemy grali custom arenki, strefki z widzami.
How'd you catch? It wasn't hard.
Live będzie przedłużany, jedna złotóweczka, dwie minutki więcej streamka.
They were in my house, in my own bed, on top of each other.
Yy, będziemy spróbowali dobić
Man, this dude got some explaining to do.
The whole thing was kind of self-explanatory, Frank.
cztery i pół tysiąca subów, brakuje nam koło stu, na ten moment mamy cztery tysiące czterysta.
And what we're about to do won't need much context either.
Yy, no i jeżeli dobijemy pięć tysięcy do końca roku, to
Shit, let's go coach the shit out this motherfucker.
It's this trap here.
pokazuję twarz, ale w masce, nie?
Hey, he in one of these fucking houses.
W masce, tylko w maseczce.
That's his car, right there. Little prick's up there, look.
Dobra.
Oh, shit, Coach doing all right for himself.
Hey, asshole! There's a winch. And we'll see how you like it when someone fucks with your shit.
Oh, hey, wait! You got the wrong idea, pal! Whoa!
Wsiąść do... To jest ciężarówka. No dobra. To jest ciężarówka dla gry G T A.
Here we go! Ha ha! Let's see what happens.
Dude, you are probably crazy. Oh, shit. Be sorry now if you wasn't already. Boom, give it some.
Oj, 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 oj. Ale że taka lina taki dom bierze?
Man, I think this shit's coming down, man. Man, fucking drop it. Are you fucking serious, nigga?
O Jezu, po domu. O mój Boże, ale następnym razem nie będę już pomijał takich cutscenek, ponieważ one mogą być ciekawe. Musimy teraz wrócić tylko do domu Michaela.
Mister DeSanta, what the hell? That's not my house!
Bullshit.
Oh, bro, I couldn't afford a place like that. I'm a tennis coach. I hit balls for a living. I was just hiding there.
Give me a phone! You! You're a dead one! Green light! Green light! Martin Madrazo, give you green light!
Oh, I'm scared, lady. Just fucking terrified.
O Jezu. Czytajcie sobie napisy, widzowie.
Green light, green light, Martin Madrazo. Fuck you.
Whoa, homie. Martin?
Dobra.
Martin Madrazo?
That's what she said.
Musimy sobie zjechać teraz tutaj już w dół.
Shit, we got some heavies on us, homie.
I jak robię misję... Oj, co jest?
Are you kidding me? Kid, do you do something?
Co jest?
I give it a go, man. Keep driving.
Ice that motherfucker!
Dzieje? Ja pierdzielę!
Sorry.
Co tu się dzieje?
If these are Martin Madrazo's boys, man, it's a lot more where they came from.
How much distance we got between us?
We got a book, man. Go.
Can you see them?
Dobra, możliwe, że je zgubimy.
Are they still back there?
Push the pedal, man.
Co ja wolę chyba jechać Michaelem, ja wolę prowadzić, bo ten Michael za wolno jeździ.
We gotta move.
Oj, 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 jak to się...
I managed to lose them?
Nie mogę się, jak coś, widzowie, nie będę się stosował do przepisów na takim czymś, bo to jest niemożliwe.
Hey, let's go. Let's leave them behind. I think we lost.
Dobra, zgubiliśmy ich.
All right, let's go back home. Wow, shit, you did good.
Możemy wracać do domku. W końcu, dobra.
I mean, I don't know if you hit anyone because your aim's all over the place, but we go out again.
To jak już wracamy do domu, będę się bardziej stosował przepisów. Poinformować o tym. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu,
Fuck, man. Shit, you good?
Fine as wine.
to napiszcie w komentarzu.
I got a few knocks. You okay? I mean, you did good, kid.
Mm, hashtag arbuz, to ja wam przypnę
Man, I'm cool, man. I mean, you, mentally.
Mentally? Oh, man, I'm
serduszko. O Jezu.
Bullshit.
Hashtag arbuz w komentarzu.
I'm fucking ex. My heart ain't pumped like that in years.
No i misja ukończona, a ja już się z wami będę żegnał.
Oh, yes! Fucking A, Bubba!
To był taki wprowadzawczy odcineczek.
Hey, thanks for the help out there today, kid. I had no idea it was gonna get
Widzimy się w kolejnym odcineczku. Trzymajcie się, do następnego. Cześć, cześć!